Teraz, żeby rozetrzeć górną granicę, biorę cienie Gosha, troszeczkę białego cienia. O, i sobie kładę go pod łuk brwiowy, to rozświetli spojrzenie. Pod łuk brwiowy. I tak samo mogę go położyć o tutaj, w kącik wewnętrzny oka. O. O, i teraz sobie jeszcze rozetrę. Mhm. Robię raz jedno oko, raz drugie, żeby było wszystko równiutko. O, grzebie się, cholera jasna. Dobra. Teraz trzeba by dodać akcentu innego koloru. Biorę cień Gosha, kolor emerald, o taki. Znowu magiczna pałeczka. Nakładam trochę tego cienia. To jest sypkie oczywiście. I maluję kreskę na dolnej powiece. O. O. Mhm. Zabijecie mnie za to. O. Nie dziwię się wcale. O. Jeszcze drugie oko do końca. Otwieram usta czasami, jak maluję, ponieważ pomaga mi to w niemruganiu. Może to być dla Was dziwne, ale ja noszę szkła kontaktowe i jak mrugnę i jak się dziabnę niechcąco w oko, to to strasznie boli. Ale jak widzicie, szkła kontaktowe nie przeszkadzają mi nawet w mazianiu się tutaj na dole, na dolnej powiece. Nic to nie szkodzi, nawet jak się czasami cień do oka dostanie, to praktycznie rzecz biorąc jest to bezbolesne. Ale jak się tak dziabnę, na przykład kredką albo tuszem do rzęs, szczoteczką, to jest to bardzo niefajne. Dobra. Tak. No. I już mamy. Biorę chusteczkę. No w sumie nic mi się tu nie osypało, ale Zawsze lepiej przetrzeć. I teraz mhm, biorę korektor i nakładam go troszeczkę, żeby było widać. No cholera, weź. O, to jest nawet za duża kropa. Powiem szczerze. E, tak sobie go rozbijam w palcach. Znowu mogłabym go nałożyć e, takim specjalnym pędzelkiem do, do, do korektora, który notabene mam, ale ja wolę palcami. Lepiej, o wiele lepiej stapia się ze skórą, o, niż jakbym go nakładała pędzelkiem. Może i pędzelek jest bardziej oszczędny. Ja wolę palce. Własne. <laughs> O, i wklepuję. Wszystko ładnie, pięknie. Jeszcze minimalnie dodamy tutaj koloru. Tak. Tak. O. Dobra. Odstawiam te cienie, żeby się tutaj cholera nie wybrudzić. I następnym etapem będzie nałożenie rozświetlacza. Niech to nie będzie taki makijaż smutny, tylko biorę sobie rozświetlacz w kulkach, to jest akurat A P C. Ale jak ktoś ma jakieś meteoryty czy jakieś inne cudeńka, to do wyboru, do koloru. Co tylko chcecie. O, nałożę go na całą twarz, żeby cała buźka, nawet tu uszy trochę trzeba by przejechać, żeby cała buźka była rozświetlona. Mhm. O, dobra. Bardzo ładnie. Następnie róż. Gdzie mi się chodzi? O, mam. Róż mam Golden Rose Terrakotę. Uwielbiam go, jest naprawdę świetny. I zawsze trochę zdmuchuję, żeby nie nałożyć za dużo. I skośnym ruchem na policzki go sobie nakładam. O. Mhm. A, nos mnie swędzi. Prawa dziurka, to będę zła. Chyba. Albo będę miała gości i nigdy nie pamiętam tych przesądów naszych polskich, a może i nie tylko polskich. O, tutaj sobie dziabnę jeszcze resztką różu.
O. Żeby twarz nie była taka płaska. Róż już mamy. I znowu rzęsiska. Tusz Max Factor. I znowu nie dziwcie się, jak otwieram buzię, bo to ułatwia i nie mrugam. Chyba od wieków znany trik makijażowy. O. Teraz biorę tak troszeczkę zygzaczkiem, prowadzę tą szczoteczkę, żeby pokryć dokładniej rzęsy tuszem, a nie tak jak ostatnio na łebka. Po łebkach, tfu. O. Tak. I znowu. Też nie jest to taki super mocny makijaż, ale chciałam coś Wam zrobić w innych kolorach, a nie w takich brązach cały czas. Następnym razem zrobię coś takiego bardziej kolorowego. Zielony, niebieski. O, może takie coś jak malowałam moją kuzynkę. Jak ktoś będzie miał jakieś życzenia, <laughs> to może. O, zawsze gorzej mi się maluje lewą ręką, wybaczcie. Praworęczna osoba jestem. O, i druga warstwa. Zawsze, o, podkręcam troszeczkę i rzęsy są bardziej wydłużone i podkręcone. A jednocześnie jak patrzę w dół, to sobie nie robię kleksów na górnej powiece, ani tak zwanego efektu ksero. O, tak niech będzie. Mówię po łebkach, strasznie możecie mnie opieprzać. Teraz biorę paletkę do brwi. Też tak na szybkiego te brwi poprawię, żeby nie były takie gołe. O, jedno, drugie, teraz. Mhm. Jak widać, nie, nie robię tych brwi tak mocno, ale to dlatego, że już się trochę śpieszę, bo przypuszczam, że już mnie długo oglądacie. Ale człowiek traci czas, znaczy traci poczucie czasu, o tak. I błyszczyk Revlona fioletowy.
O! Możecie dawać inny fioletowy, jak chcecie. Hm. Chyba wszystko w porządku już. No to byłby koniec. O! Tak, na szybkiego. No, na razie.